Wypocząć można także na wsi. Zamiast planszy plan miejscowości, zamiast pionków prawdziwi uczestnicy. Podchody krajoznawczo-ekonomiczne rozegrano dziś w Karłowicach. Przygotowana z myślą o okolicznej młodzieży gra terenowa miała przede wszystkim bawić, ale trochę też uczyć, jak założyć gospodarstwo agroturystyczne.
Klocki i kostka do gry. Zabawa lada moment się rozpocznie. Start w samym sercu Karłowic, na placu spotkań. To stąd wyruszą uczestnicy, by rozwiązywać zadania i pokonywać przeszkody, jak wieś długa i szeroka.
Jeszcze tak jakby nie wiemy, co to będzie, bo są stacje i nie wiemy, co będzie na tych stacjach.
Stacji, czyli punktów kontrolnych jest osiem, na każdym zadanie do wykonania, ale nawet polecenia to czasem zagadka, jak ta. Chłop potęgą jest i basta, więc nie grajcie gości z miasta, że okazja się nadarza, przekonajcie gospodarza.
Mamy tutaj połączenie dobrej zabawy z edukacją, a chcemy w tej edukacji właśnie przemycić te elementy ekonomiczne, może nie tylko ekonomiczne, ale, ale takie postawy przedsiębiorcze.
W tej grze chodzi o to, by założyć gospodarstwo agroturystyczne. Oczywiście na niby, za to naprawdę uczestnicy dowiadują się, jak to zrobić.
To jest taki zalążek, taka, taki pomysł dla młodych ludzi, żeby po prostu przyglądnęli się, zobaczyli, jak wygląda agroturystyka. Być może, że coś się z tego urodzi.
Wiadomo, że turystom trzeba też dostarczyć atrakcji, dlatego w zabawie sprawdzana jest również wiedza o historii i zabytkach Karłowic.
Najstarsze wzmianki o Karłowicach pochodzą z połowy czternastego wieku. Jest to stosunkowo późny okres dla miejscowości z naszej okolicy, jednak już wtedy istniał tutaj zamek i wokół niego rozwinęła się wioska.
W przygotowanie gry zaangażowało się kilka organizacji działających w sołectwie. To element programu Odnowy Wsi, który w Karłowicach od lat jest z powodzeniem realizowany. W tym roku zresztą wieś została wybrana najpiękniejszą na Opolszczyźnie.
A że młodzież bierze w tym udział, to jest bardzo dobrze, bo może ktoś zostanie na tej wsi, a nie będą uciekać do miasta i założy właśnie taką, taką agroturystykę.
Myślę, że tak jak wiele innych projektów, które organizujemy na, corocznie, które się powtarzają, bo nasze projekty się powtarzają, myślę, że w przyszłym roku będziemy mogli do, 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 do takiego projektu powrócić.
Na zwycięzców agrogry czekają nagrody ufundowane przez wójta gminy Popielów, na terenie której Karłowice leżą.